Dzień dobry, Bogna Białecka. W serii Psycholog wyjaśnia, a dzisiaj chcę wyjaśnić nasz mózg. Czy myśleliśmy kiedyś o tym, na ile nasze ciała są przystosowane do życia w tym otoczeniu, w którym żyjemy w tej chwili? No, na przykład popatrzmy po kości ogonowej, którą mamy. Istnieje ona od zawsze, jest kompletnie niefunkcjonalna. Prawdopodobnie jest jakąś pozostałością po jakimś naszym wspólnym przodku. U innych naczelnych małp rozwinęła się ta część ciała w pełnowymiarowy ogon, który pomaga w zachowaniu równowagi i tak dalej. Tak? My jako gatunek ludzki poszliśmy w innym kierunku, ale tą kość ogonową mamy. Ona jest z nami od tysięcy, tysięcy lat i nic się z nią nie dzieje. Ona się nie zmienia. Do czego jesteśmy najlepiej przystosowani? Nie zmieniamy się tak szybko, nie dostosowujemy się do otoczenia, do wymogów otoczenia tak szybko, jak może nam się wydawać. Do czego my jesteśmy przystosowani? Jesteśmy przystosowani do życia w plemieniu zbieracko-łowieckim. Tak dokładnie. W plemieniu, w którym znam te kilkadziesiąt osób, które są dookoła mnie bardzo dobrze, wszystkim ufam. Bo wiem, że gdyby napadł na mnie tygrys na przykład, to one mnie obronią. Jest to kompletnie coś innego niż życie współczesne, gdzie jestem otoczony setkami ludzi, tysiącami ludzi znanych tylko z internetu, ale też setkami ludzi, których tak naprawdę nie znam czy nie lubię. Kolejna rzecz. My potrzebujemy do dobrego funkcjonowania bardzo dużo ruchu fizycznego, aktywności fizycznej. Tak jak plemię zbieracko-łowieckie, które zbierało jedzenie, polowało na zwierzęta i większość dnia to była właśnie aktywność fizyczna. My mamy w tej chwili jej za mało. Walczymy o większą ilość aktywności, na przykład jakimiś krokomierzami i tak dalej. Kolejna rzecz. Pijemy za mało wody. Nasi przodkowie pili jej o wiele więcej. Źle się żywimy. W diecie naszych przodków było na przykład o wiele więcej tłuszczy omega trzy i tak dalej, i tak dalej. A co my robimy? My siedzimy przed komputerami i oglądamy TikToki na przykład, tak? Albo gramy w jakieś takie bardzo intensywne gry. Problem, który mamy, to fakt, że mamy w naszym mózgu część, która jest uczulona na wszelkie nowe bodźce, na nowe dźwięki, na zmianę nagłą tego, co widzimy przed oczyma i traktują to jako potencjalne zagrożenie. Mózg produkuje adrenalinę, która przyciąga uwagę do źródła nagłego bodźca. Jeżeli jest to zdecydowanie nowe i niepokojące, W tym momencie jest produkowana też adrenalina w ciele, która nas uaktywnia do walki lub ucieczki. Jeżeli ten stan takiego ciągłego aktywowania odruchu walcz lub uciekaj trwa ciągle, zaczyna nam się podnosić poziom kortyzolu, przestajemy być zdolni do skupiania uwagi. Innymi słowy, nasz mózg reaguje na te wszystkie rzeczy tak, jakby napadło na nas właśnie stado tygrysów. To są stado tygrysów, które się nie kończą. Po prostu co chwila nowy tygrys. Rezultat? Pogarsza nam się sen, przestajemy być zdolni do skupienia uwagi, doświadczamy demencji cyfrowej, czyli problemów z w ogóle analizą, rozumieniem tego, co do nas dochodzi. Wskutek czego? No, tego, że na przykład oglądamy godzinami krótkie rolki, shorty, TikToki, że gramy w gry, które cały czas nas pobudzają do tego ataku lub ucieczki. Bombardujemy mózg bodźcami elektronicznymi, a w rezultacie nasze ciało jest cały czas w stanie permanentnego stresu i permanentnego spięcia. Co gorsza, fundujemy to sobie w charakterze rozrywki, bo to jest fajne. Bo to jest fajne, jak mogę sobie pograć w grę, czy poglądać te rolki w różnych mediach społecznościowych. Na poziomie oceny racjonalnej to to jest ciekawe, to jest intrygujące. Na poziomie tego, co aplikujemy swojemu ciału, to to jest coś, co nam totalnie rozwala zdrowie. I dlatego właśnie należy zastanowić się nad tym, co my możemy zrobić, żeby poskromić tego cyfrowego tygrysa, żeby unikać takiego nieustannego zalewu nowymi bodźcami, żeby te sytuacje, kiedy to występuje, naprawdę sobie maksymalnie dawkować, żeby było tego niewiele, na tyle niewiele, żeby nie zakłócało naszego funkcjonowania. Mam nadzieję, że to okaże się przydatne.